Słucham? Tak, odespałeś troszkę, tak?
Kontaktuję chociaż trochę? Aha.
Z pół godziny, godzinę, jesteś w sumie w nie najgorszym stanie.
No to wiesz, dziękuję facetowi. Nie? Dzięki.
On
Jeszcze lekko mną telepiąc.
sobie tam zaraz poszedł, tak?
No i wiesz, jak tam gdzieś tam, wiesz, to do tej skrzyni załaduję ten mój cały Majdan.
Aha.
I wiesz, i po prostu wychodzę stamtąd, ubierając się chyba we wszystkie ciuchy możliwe.
No to ten, wylazłeś przez bramę,
Już jest. Hmm?
a tam stoi sobie Reinhard i Izaak.
Z kocem. Na wszelki wypadek.
Jasne?
Siema. Wyglądasz, jakbyś zmarzł.
Bardzo kurwa śmieszne.
Co?
Bardzo kurwa śmieszne.
Ech.
To jest.
Masz ten. Koca.
Muszę iść do krasnoluda mu podziękować za co?
To może być problem.
Mu.
Dowiesz się potem, a teraz chodź, idziemy do karczmy, zjesz coś ciepłego, wypijesz coś ciepłego i może przestaniesz wyglądać, jakbyś spędził tę noc na śniegu.
<laughs> Bardzo kurwa śmieszne. Chyba jakbym umarł i zmartwychwstał.
Przepraszam bardzo, ale
No to idę za nimi.
koncepcja zmartwychwstania to jest chyba coś głupiego. Znaczy tak podjąłem tą dywagację. Wyobrażasz sobie, żeby w ogóle ktokolwiek mógł zmartwychwstać?
Kurwa, jest to nieważne po prostu.
Co za głupią religię można zbudować wokół tej teorii. No ale nie wnikajmy.
No, na razie myślę o czymś ciepłym.
No ja chciałem powiedzieć, że powinieneś wiedzieć, bo to dosyć powszechna wiedza, tak? W zakresie religijności, ale Shallya potrafi wskrzeszać ludzi.
Mhm. No wiem, ale to jest jedna z tych rzeczy, którą tak samo jak ty gazeciarzy i fantasy shitu niezbyt akceptujesz, tak samo...
Tak, ale nie, to jest rzecz, która jest elementem religii, tak? Shallya potrafi wskrzeszać ludzi i ludzie w to wierzą. Tylko to trzeba kapłanów pytać, dlaczego oni tego nie robią, a dlaczego ona tego nie robi, a jak kapłani zaczynają tłumaczyć, to człowiek wychodzi z przekonaniem, że mają rację, tylko ni cholery nie wie, co oni powiedzieli.
Mhm.
<laughs> No jak, ale no przecież tego, jeśli krasnolud przeżyje, jak my nie wszystko powiedzieliście oczywiście, nie?
No.
Raczej, no to jeśli krasnolud przeżyje, no to będzie oczywista interwencja Shayli. Czy tam Shayli, jak to się mówi.
Nie, to będzie wnikliwa interwencja szczęścia.
No więc kolega Krasnoluda by się z tym nie zgodził, bo to ewidentnie była interwencja medyka.
Też prawda.
A krasnolud mógłby mu ewentualnie przyznać rację, ale złożyłby jakieś hołdy, prawda, do kilku swoich przodków.
Ty, a właśnie, Rapo, jak ja mam teraz ze służbą?
Generalnie służba wygląda mniej więcej tak samo, jeśli chodzi o rytm służby, tak?
No, ale już nie szoruję murów.
No nie, teraz szorujesz armatę.
Mi to pasuje, armaty są spoko.
<laughs>
Ale to znaczy dzisiaj nie mam służby, bo po prostu tamci zaczęli, a ja muszę wstać na przykład następnego dnia wcześniej, sierżant na mnie będzie się wyżywał, bo on musi mi wszystko wytłumaczyć i tak dalej, tak?
Zobaczymy. Mniej więcej tak.
Ile? Ile?
Ty tylko
Sierżant, z taką reputacją to ty się ciesz, że ci jeszcze kocówki nie zrobili.
nie, wiesz, jak się okazało, twój nowy oddział ma wolne.
A. Wolne?
I no tak, 2 dni mają tak zwanej przepustki czy czegoś w tym stylu.
2 dni?
Tak.
Cud!
Ale rozpusta, nie? Oni...
Masz szczęście w nieszczęściu, także trafiłeś na ten moment. No, więc
A w ogóle ja trafiłem do obsługi armaty, tak? Czy do kogoś, kto ustawia tą armatę?
Okej.
tak.
Do obsługi. Jestem normalnie w obsłudze. Robię za wycior.
Będziesz zapierniczał z prochem, z kulami.
Aha. Czyli nie czyli dostaję, jestem na samym końcu łańcucha znowu pokarmowego.
No nie,
Nie, nie, nie, nie. Sam koniec łańcucha to jest ta niewielka kropka, która jest daleko przed tobą.
Czyli?
Koniec łańcucha to jest ta pozytywna strona.
Tak.
O, inaczej, na samym początku.
No.
No to też. Wyobraź sobie, że na horyzoncie widzisz taką kropkę, tak?
No. No pomyliłem się, po prostu słowo mi się...
I to najgorzej traktowana osoba w waszym garnizonie.
I znowu dalej słyszę pod tym samym kapitanem.
A pod kapitanem jak najbardziej dalej pod tym samym.
Za co?
Tylko teraz masz bezpośrednio przełożonego bombardiera, tak? Bombardier ma swojego sierżanta. I dopiero później dalej są dalej jest, nie wiem, jakie są tam stopnie, tak?
no dowódca i kapitan.
Ale jest dowódca artylerii i on podlega temu kapitanowi, a może nie podlega, nie wiem, wymyślimy już.
Mam nadzieję, że nie podlega, byłoby bardzo miło.
Bądź co bądź, oni się wyraźnie znają i wiedzą co i jak, więc te bonusy do kontaktów ze swoimi nowymi dowódcami będziesz zachowywał.
Mhm. Bonusy.
Tak.
Aha.
Jak to jeden z polityków mówił, plusy dodatnie, plusy ujemne, tak?
Nie, no wiesz, ja się spodziewałem, że oni się pewnie wszyscy znają, ci dowódcy, ale spoko.
Dobra. Idziemy do tej karczmy.
Aha.
I tak. No i próbujemy się tam zadekować. Zamówić żarcia.
Tak, ciepłego żarcia.
Okej.
Takiego tłustego, wiesz, dobrego i do tego grzane wino i wódeczkę.
No.
No to żarcia nam zamówiliście, tak? Dziewki karczemne biegają, obsługują ludzi.
Widzicie, że Magnus, tak jak zazwyczaj bardzo często lubił podszczypywać dziewki, tak teraz nie bardzo.
Tak, on się teraz modli nad swoją gorącą kaszą. I on przeżywa ekstazę, zjadając kolejne kęsy.
Mhm. No.
Zupę mu dać.
<laughs> Więc my generalnie, jeszcze, że tak dodam.
No ja wiesz, a ja słucham ich opowieści.
No. I w dodatku, no po tym jak sobie tam wszyscy konsumujemy, zostawiając trochę monet u karczmarza, ja tam odbijam troszeczkę niby pod takim względem wzięcia jeszcze dolewki do kufelka. I tak z karczmarzem próbuję zagaić. To wygląda na starszy facet, w jakim nastroju.
Tu jest taki troszkę problem, tak?
Mhm.
Że karczmarza generalnie nie ma. Ktoś tam z jego podwładnych zajmuje się prowadzeniem karczmy.
Mhm.
Jak się bez problemu dowiedziałeś, tak? Karczmarz od kiedy dowiedział się o śmierci syna, poleciał do Morytów i siedzi u Morytów i tam opłakuje syna.
A ten, z kim mam zaszczyt rozmawiać, to jest jakiś tutejszy
No powiedzmy, że to jest jeden z młodszych braci, o, tak?
z młodszych braci. Tego też się mogę pytać.
No ja, w zasadzie tak.
Słuchajcie, dobry człowieku, Doszły mnie słuchy, jakie nieszczęście zdarzyło się w waszej rodzinie. Pozwólcie, że złożę wyrazy współczucia, bo co prawda mój zawód trochę niecny, bo robię grosz na znajdywaniu zaginionych osób, ale muszę wam powiedzieć, że ojciec karczmarza, ojciec, prawda, karczmarza, tutaj podaję tamtą karczmę,
To w zasadzie to ja tu ci od razu pytać.
tutaj z okolicznej karczmy także zaginął i szukałem i jego, prawda, ludzi odpowiedzialnych za jego zniknięcie.
No jasne.
Otóż, no, nieszczęsna jest to sprawa. Nie miejcie mi za złe, że z takim tonem podchodzę, bo nie chcę prosić ani o żadne monety, ani z tych rzeczy, ale u waszego brata znaleźliśmy pewnego rodzaju chustę. Tak? No i wyjmuję, pokazuję tą chustkę. Po coś podobnego rzekomo miał i ojciec karczmarza rzeczonego, o którym już wspomniałem. I jeżeli bylibyście skłonni odpowiedzieć chociażby skromnie na moje pytania, to obiecuję, że osoby, które widocznie są odpowiedzialne za te zniknięcia i za pańskiego brata śmierć, oj, odniosą słuszną karę, tak? Właśnie je tropię. Wszystko, co powiecie, może być pomocne i przydać się w sprawie.
No on tak patrzy na ciebie, tak? Czy ty mówisz poważnie, czy raczej niekoniecznie.
Poważnie.
I tak ocenia cię i po chwili skinął ten w bok, powiedzmy, gdzieś tam róg lady, czy coś w tym stylu.
Mhm.
Nalał sobie grzanego piwa, tak, pociągnął mocny łyk. No to mów, chłopie.
Sprawa była taka, że człowieka, ongiś człowieka tutaj, ojca karczmarza, tak, w którym rzekomo w córce wasz brat miał jakieś lubości, tak, bo jeżeli pamiętam, to tak właśnie było, tak, że on startował do tej córki.
No, pewnie nie umyka waszej uwadze, że bardzo chorowitą była i tak dalej, więc przyszedł pewien tak zielarz, który w niesamowity sposób ją uleczył. Więc dał na pamiątkę temuż człowiekowi tą oto chustkę, a przynajmniej wyglądającą w podobny sposób. A swojego czasu niedawno tenże karczmarz zniknął, co pewnie też nie umknęło waszej uwadze. Czy ktoś podobny nie kręcił się w waszym przybytku? Czy wasz brat nie miał z kimś zatargów? Wszelkie informacje mogą okazać się pomocne.
No on tak kiwa głową. No, mój brat też wielce chorował, ale żaden zielarz do nas nie przychodził. To właśnie karczmarz Gottlieb przyniósł mojemu ojcu, a w zasadzie mojemu bratu, bo ojciec krzywo na to patrzył, ale mój brat tak, jakiś tam substancji zażywał i one mu pomogły.
Naprawdę? A cóż to były za substancje, jeśli wiedzieć można? Bo być może po tym sznurku dotrzemy do...
Oj,
Czy może widzieliście, jak to wyglądało? Jakieś fiolki z przezroczystym płynem?
ja nie pamiętam tego, wiecie. To jakieś sole były, czy coś takiego.
Mhm.
Że mu pomogły. Rychło wstał, doszedł do siebie, a i zaczął w końcu dbać o interesa ojca i uczyć się zaczął tego wszystkiego, jak się należy. I